No i witam Was w pierwszym odcinku z ligi SFL, start sezonu.
Albo jest formujący, tak?
Za tydzień w sobotę, czyli już tak naprawdę w tą sobotę, bo dzisiaj jest poniedziałek, jest wyścig w Austrii o godzinie 19:45.
Ja nie jedzie.
Jest także live na Twitchu z komentatorem z naszej ligi, także Was bardzo zapraszam.
A, kogoś dało.
Macie link w opisie standardowo do mojego Steama oraz do Twitcha naszej ligi. Jest to mój pierwszy wyścig w lidze w historii. Nigdy nie jeździłem w żadnych ligach, nigdy nie jeździłem w ogóle competitive nigdzie, w żadnej grze, czy to Grid, Assetto Corsa, Gran Turismo, obojętnie gdzie.
S? RFW też. I to w bandę się wbił.
Więc tak naprawdę jest to pierwsza moja przygoda z ligami.
Boże, ten Michu jest tragiczny, naprawdę. O Jezus. Z takiego debila straciłem szansę na C.
Nie mam kwalifikacji, w sobotę wam już je pokażę, gdyż sądziłem, że no nie będę w stanie zająć tutaj wysokich pozycji, gdyż wiedziałem, że poziom jest dość wysoki.
Dobra, to ja stary.
Jedzie tutaj między innymi, widzicie na drugim miejscu Zint z ligi Parc Fermé oraz Czajnik, który jest prowadzącym w tym momencie liderem ze 180 punktami, z przewagą ponad 70 punktów w lidze TCR. Także no, poziom jest naprawdę wysoki i nie nagrywałem kwalifikacji, pomyślałem, no nie będę w stanie zająć wyższej pozycji niż czwarta, piąta, a okazało się, że zająłem pole position z czasem 26,4, gdzie byłem pewny, że naprawdę jeszcze z 30, 40 jestem w stanie urwać z tego czasu, ale no cóż, startujemy z pole position. Widzicie, moje softy były na 13%, więc były naprawdę na dość wysokim użyciu.
Ile dałeś paliwa?
Zatrzymałem sobie także jeden komplet softów na wyścig, co zobaczycie później.
Ja 0,9.
No jakby wiadomo, że można wszystko planować, ale podczas wyścigu wszystko jest inaczej.
Jak będę safety car, to ogólnie na luzie, ale...
Działa lekki stres, człowiek nie myśli tak dobrze. Tutaj widzicie, dogrzewam swoje opony jak najlepiej. Chciałem mieć jak najlepszy start, ponieważ starty w tej grze wychodzą mi naprawdę świetnie. Wydaje mi się, nie pamiętam, kiedy przegrałem jakikolwiek start, czy było to z pierwszego, drugiego, trzeciego czy dziesiątego miejsca. Startuję po prostu jak z torpedy.
Dobra.
Ale no wiesz, wiecie jak to jest. Jest to liga, lekki stresik, więc nie zawsze wszystko wychodzi, także przejdźmy już do wyścigu.
Dobra, powodzenia.
Także zaczynamy. Wszyscy już ustawieni. Mój tutaj kolega z Ferrari jest także na Discordzie. Mam nadzieję, że uda nam się być w jednym teamie na przyszłej wyścigi. Także zaczynamy, 5 świateł, no i poszli. Tak jak widzicie po moim starcie, jest to tak naprawdę, wydaje mi się, jeden z moich gorszych startów w F1. Nie sądziłem, że ten bolid będzie aż tak ciężki, więc Zint od razu zaczął mnie atakować na zewnętrznej. Zostawiłem mu dość dużo miejsca, gdyż nie chciałem walczyć na samym początku. Tutaj prawie już wyspinowałem, także wiedziałem, że nie będzie to zbyt łatwe. Moje softy były już dość mocno zużyte, na pewno na następny wyścig będę miał przygotowane różne taktyki. No ale cóż, jedziemy, jest to pierwsze kółko, więc wszystko może wydarzyć się, 30 kółek do końca, także lecimy.
Ja też, strasznie.
Wiedziałem, że nie będzie tak super łatwe utrzymać się za Zintem oraz utrzymać się także przed czajnikiem i za osobami za mną. Tutaj widzicie Morta oraz Grimona, osoby, które jeżdżą także w TCR. Grimon jest ogólnie najmłodszym graczem, najmłodszym kierowcą z całej stawki.
I ogólnie wydaje mi się, tak szczerze powiedziawszy, dla mnie jest to osoba, która ma największy potencjał ze wszystkich, gdyż nie ma on najwyższego tempa w kwalifikacjach, nie jest on najszybszy w wyścigu, ale jeździ wyścig, wyścig, bez uszkodzeń, wyścig, wyścig, bez żadnych kar, wyścig, wyścig, oszczędza opony i dojeżdża do samego końca i przez to zbiera mega dużo punktów, jest czasami na podium, zdarzyło mu się raz wygrać w TCR-ach i przez to jest na trzecim miejscu.
A. A. Dobra. Dobra, ja się postaram zaskoczyć taktyką. W sumie nie mam nic do stracenia. Tak naprawdę.
Także lecimy, no pierwsze kółko dobiega do końca, Zint prowadzi, ja jestem na spokojnie za nim, na razie Zint nie chciał przycisnąć, no na razie nie przycisnął, widzę, że utrzymywałem się za nim dość w porządku, także nie było na początek żadnych problemów. No ale zaraz zobaczycie, przejdziemy do kółka trzeciego. Także jak widzicie, już na tym kółku Zint uciekł mi na ponad sekundę.
DRS jest, zajebiście.
Nadal liczyłem na to, że może popełnię jakiś błąd i utrzymam się w tym DRS-ie aż do końca zmiany z softów na medy albo na hardy. Tutaj czajnik mnie atakuje, wiedziałem, że muszę defować, nie mogłem opuścić tej pozycji. Tutaj dohamowanie po wewnętrznej, mogłem jeszcze trochę opóźnić to hamowanie.
DRS-u nie mam. Chujowo.
Zostawiłem mu naprawdę bardzo mało miejsca, ale z czajnikiem naprawdę są fajne walki. Tutaj ciężki zakręt na wyprzedzanie, lekkie dotknięcie. Dobrze, że czajnik odpuścił, gdyż naprawdę mogło to się skończyć dla nas oboje bardzo, bardzo źle. Ale czajnik, wiem o tym, że jest to inteligentny kierowca i wiem, na co można sobie z nim pozwolić i wiem, że on także myśli w takich momentach, co jest najlepsze nie tylko dla niego, ale też dla nas.
Oj! Topa wypadł, leciutko go wypchnąłem. Ale to walka, tak?
Więc GG, fair game, naprawdę dobrze poszło.
Nie była moja wina.
Także udało mi się utrzymać na tej drugiej pozycji, gdyż no, liczyłem na to, że ten Zint może gdzieś popełni błąd i uda mi się utrzymać w tym DRS-ie aż do końca zmiany tych na te medy albo na te hardy. Także widzimy już, tej szykany naprawdę nie cierpię. Miałem bardzo dużo problemów w tej szykanie, jeżeli chodzi o utrzymanie bolidu na torze.
Ale bez takich, ej, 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 dobra.
I widzicie ogólnie, co działo się z moim hamulcem przez cały wyścig.
Po ptakach. Po ptakach. Michu to jest kurwa jebany dzban.
Czasami, jak zobaczycie na mój hamulec, w niektórych momentach mój hamulec sam z siebie lekko hamował i właśnie to było tym głównym powodem, dlaczego straciłem tyle tempa w wyścigu, gdyż mój hamulec czasami sam z siebie lekko hamował.
Naprawdę. Wjeżdżam. Wyjechał na stopy. Jadę po soft.
Naprawiłem już ten błąd, miałem problem z hamulcem, ale już w tym momencie jest w porządku, więc ogólnie jestem w tym momencie prawie na 100% pewny, że gdyby nie ten błąd z hamulcem, wygrałbym ten wyścig, ale no niestety sprzęt czasami nas też zawodzi.
Naprawdę, dramat.
Potem zobaczycie także, co się działo w wyścigu, nie tylko z mojej winy, ale no naprawdę w tym wyścigu się dużo działo i dużo się jeszcze stanie. Także oglądajmy dalej. Ja w tym momencie jadę sobie za czajnikiem.
Dobra, cisnę ile wlezie teraz.
W tle słyszycie Discorda, gdyż na Discordzie siedzieliśmy, ale no na sobotę już na wyścigu w Austrii wszystko będzie wyglądać inaczej, będziecie słyszeli mnie także mnie na Discordzie, zobaczycie kwalifikacje, także jestem pewien, że będzie profesjonalnie, także przechodzimy do kolejnego kółka.
Nie ma co.
Tak jak widzicie, cały czas sobie jechałem na spokojnie za czajnikiem, starałem się oszczędzać baterię, jechałem swoim tempem, nie było tutaj żadnych problemów, żeby utrzymać się za nim. Ogólnie w tym czasie czajnik gonił Zinta, więc było to dla mnie tak naprawdę jeszcze bardziej na plus. Miałem tak naprawdę wyścig w tym momencie pod kontrolą, oszczędzałem opony, oszczędzałem baterię. Tutaj lekko czajnik spuszował, więc musiałem też go lekko dogonić, ale wszystko było w porządku i zaraz zobaczycie, co się stało. Nie tylko miałem problemy z hamulcem oraz stało się na początku siódmego kółka właśnie to.
In the pit window, you'll be on mediums.
Dokładnie.
To jest grane.
Brak połączenia ze Steamem.
Ja jestem.
Nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, żeby mój internet zawodził w jakichś sytuacjach lub żeby Steam miał jakieś problemy.
Ty jak? Co jest?
W tym momencie ogólnie mój internet normalnie działa, miałem normalne połączenie na Discordzie lub z internetem, z Google, ze wszystkim po kolei.
Ja jadę dalej, nie? Nie, tylko siebie.
Po prostu Steam nie miał połączenia.
No żart, żart. Serio.
Nie mam pojęcia, co się stało. Nigdy w życiu taka sytuacja mnie jeszcze nie spotkała. No ale cóż, wróciłem potem do gry, no i lecimy dalej.
Ja pierdzielę.
No tak jak widzicie na ekranie, wróciłem do gry na kółku szóstym.
Tak.
Na, przepraszam, na kółku ósmym wróciłem do gry, na miejscu szóstym dokładnie. W tym czasie mój bot sam zjechał po medy, więc w tym momencie byłem tak naprawdę w bardzo, bardzo złej sytuacji, gdyż dojechać z medami na ten moment wyścigu do samego końca będzie naprawdę ciężko, więc prawda jest taka, że na ten moment tylko i wyłącznie safety car mógłby uratować mi wyścig. Nie dość, że te problemy z hamulcem, gdzie praktycznie na kółku potrafiłem czasami, nie zawsze był ten błąd, stracić 1/10, 2/10, przez to, że samochód mi sam hamował. No to jeszcze ta sytuacja ze Steamem, więc musiałem gonić. Byłem w 100% pewny, że no nie jestem w stanie już ich dogonić. Nie będzie to możliwe, więc mój wyścig zakończy na piątym miejscu. W tym czasie mój znajomy z Discorda, właśnie wuja w Ferrari, jechał już na szóstym miejscu, uwaga, z ostatniego miejsca, gdyż w kwalifikacjach przez błąd kierowcy Red Bulla niestety rozwalił on swój bolid.
A ty już wróciłeś czy nie? Dobra.
Oczywiście nie ze swojej winy, tylko z winy kierowcy Red Bulla, który bardzo niebezpiecznie wrócił na tor i przez to jechał z ostatniego miejsca. Także naprawdę, naprawdę szacunek, że miał takie tempo, że wyprzedził wszystkich po kolei, wyprzedził także Grimona, także chłopaki tam walczyli i jechali dobrym tempem. Widzimy tutaj kierowcę Alfa Romeo, który zjechał dopiero teraz do pit lane'u na starych softach. Nie wiem, czy zjechał po medy, czy zjechał po hardy, zaraz praktycznie się tego dowiemy, gdyż wydarzy się potem coś ciekawego, także przejdźmy do kolejnych kółek.
Ja mam DRS to też.
Także jesteśmy na kółku 15, Czajnik trzeci, drugi Zint, na pierwszym miejscu Mord, także chłopaki we trójkę jechali razem, walczyli.
A ja ich starałem się gonić. No na ten moment wiedziałem, że nie jestem w stanie ich dogonić, ale dalej się starałem, jechałem na swoim miejscu, jechałem swoim tempem. Problem z hamulcem nadal był, bo którym oczywiście w tym momencie nie widziałem. Żeby dokładnie zobaczyć, co się działo pomiędzy kółkami, zobaczcie sobie jeszcze raz początek wyścigu, pierwsze kółko, zobaczycie, w których sytuacjach mój bolid 4-5 razy praktycznie sam hamował, no i właśnie przez to nie udało mi się utrzymać za Zintem, nie udało mi się wyprzedzać czajnika, także teraz w tym momencie na zakręcie Zint oraz Mord walczą i jak zobaczycie, będzie żółta flaga, dokładnie za tym zakrętem Mord wypadł z toru i kompletnie rozwalił swojego Haasa i mamy safety car.
Ja coś był. Ten chyba to on jest tak. Ta. No ogólnie fajna lamka jest. Jest! No nie wiem, czy żeby cię błagać.
Rzecz, która tak naprawdę nas uratowała. Safety car w tym momencie był dla nas najlepszą opcją i właśnie tutaj z wują rozmawialiśmy, co zrobić.
Zjeżdżasz? Zjeżdżasz po medy jeszcze nowe, czy nie? Jak myślisz? To jest w miejscu. Medy zjeżdżać, tak?
Czy zjeżdżamy po medy, czy zjeżdżamy po softy. No i zaraz zobaczycie, popełniłem ogólnie błąd.
Zjeżdżasz na medy, tak? Dobra.
Tutaj zaznaczyłem hardy, ale po niej nie zjechałem. Postanowiłem zjechać po medy.
Zjeżdżaj. No ja mam zużyte chyba.
No i był to ogólnie błąd. Trzeba było zjechać po softy.
No, tylko ja przejechałem tam trzy okrążenia chyba.
Te softy dałyby radę dojechać do końca. Wiedziałem, że mam dość wysoki tire wear w tym wyścigu, więc nie chciałem ogólnie ryzykować, co było błędem, ponieważ te opony potem jednak naprawdę dobrze oszczędzałem i mogłem normalnie jechać na softach. Także widzicie, zjechałem po medy, no i wyjadę na trzecim miejscu, więc tak naprawdę wszystkie problemy, które wcześniej się działy, moje problemy ze Steamem, moje problemy z hamulcem, wszystko jakoś się naprawiło, no i tak naprawdę wyścig się zresetował.
Niezły wariat.
No ale i tak, jakby wiadomo, gdyby nie to, że ten hamulec mi ciągle sam hamował, to wydaje mi się, że dalej byłbym na pierwszym miejscu lub na drugim i walczył o pozycję.
Dobra, zjeżdżam. Ciekawe, ile ona ma zużycia.
No ale trudno. Tak to już wygląda, czasami się dzieją takie sytuacje, nic na to nie poradzimy.
Bo jak więcej, to nie wiem.
Także przesuńmy się już naprzód i zobaczmy restart safety cara.
No więcej niż tamte, no kurwa. No zaraz to bym taki.
Także zaczynamy.
Kurwa.
Kółko 18, safety car in this lap.
Dobra, nice.
Także miałem opony przygotowane tak naprawdę perfekcyjnie, chciałem dogrzać jeszcze te przednie do 90 stopni, żeby mieć naprawdę jak najlepsze wyjście, gdyż miałem plan, miałem w głowie Verstappena, wiedziałem, co on robi, wiedziałem, co było legalne, także zobaczcie, ustawiłem się obok czajnika perfekcyjnie i zobaczyłem i poszedł. Dosłownie perfekcyjny start. Czajnik, wydaje mi się, był w tym momencie naprawdę zszokowany, nie wiedział, co zrobić, defował.
Dobra.
Starałem się go lekko zepchać na lewą stronę, żeby mieć slipstreama od Zinta, ale lekkie uderzenie, wiedział, co chciałem zrobić. Dohamowanie, perfekcyjne wejście, no i udało nam się wziąć tą pozycję. Czajnik odpuścił, tak jak widzimy ogólnie za mną stracił pozycję nawet jeszcze na korzyść Grimona, który w tym momencie był trzeci, także ja w tym momencie byłem, wydawało mi się, na perfekcyjnej pozycji, na mediumach.
Zint był na tych softach, te softy były niesamowicie szybkie. Potrafiłem robić czasy, które były szybsze naprawdę o sekundę 300 na softach, więc softy były naprawdę broken, jeżeli chodzi o świeże softy.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Po 4-5 okrążeniach, no one już były raczej takie na takim samym poziomie co mediumy, no ale na ten moment już wiedziałem, że nie będzie szans go dogonić, nie będzie to możliwe, gdyż te softy do samego końca na pewno dotrwają, a nawet gdyby odpuściły na ostatnie kółka, no to i tak już człowiek nie dogoni, ponieważ przewaga będzie zbyt wysoka, więc na ten moment starałem się jeszcze jakoś utrzymać za nim w tym DRS-ie, ale wiedziałem już, że nie będzie to możliwe, więc tak naprawdę myślałem, albo będę dawał z siebie 100%, spalę wszystko co mam i utrzymam się w DRS-ie za nim, jeżeli będzie to możliwe, albo zacznę oszczędzać baterię i będę przygotowywał się na atak czajnika, który już mnie w tym momencie goni.
Ta? Zajebiście. Zajebiście. Za co? Aha. Dobra tam.
Wiedziałem, że ma lepsze tempo, no i postanowiłem zaryzykować. Także powiedziałem sobie, ok, ryzyk fizyk, lecimy, palę wszystko co mam, może uda się go dogonić. Hamulec w tym momencie nie dokuczał, było w miarę w porządku.
Oni jeszcze na softy mi każą zjeżdżać. Jak się walą.
Dopiero pod koniec okrążeń 25, 26, dopiero wtedy znowu zaczęły się lekkie problemy, ale na ten moment było w porządku, także przesuńmy się do kolejnych kółek. Także zaczynamy.
Na tych medach.
Był to już w tym momencie ostatni cut w tym filmie, gdyż do ostatniego kółka działo się bardzo dużo.
Spoczę.
Zaczynamy kółko 27. Czajnik za mną jest pół sekundy.
Dobra, mam go. Lecimy.
Ja nadal miałem problem z tym hamulcem, ale czajnik i tak miał ode mnie lepsze tempo, lepiej obchodził się z oponami, także oglądamy całą sytuację. Czajnik stara się mnie wyprzedzić. Wiedziałem, że nie jestem w stanie tu zbyt dużo zrobić.
Palony.
Zostawiłem mu dość dużo miejsca, gdyż na początku także z nim dość ostro walczyłem, więc nie chciałem zrobić jakichś głupstw.
Mózgu.
Liczyłem na to, że utrzymam się ostatniego kółka za nim i będę w stanie zaatakować go pod ostatnie kółka. Także jedziemy dalej. Czajnik jechał naprawdę dobrym tempem. Ja akurat problemu nie miałem utrzymać się za nim, gdyż już wcześniej mieliśmy kilka przygód na prywatnych lobby, gdzie już się troszeczkę pościgaliśmy różnymi bolidami na różnych torach, także wiedziałem, jak czajnik jeździ, czajnik wiedział także, jak ja jeżdżę. Mamy ogólnie bardzo podobne tempo, na niektórych trackach on jest szybszy, na niektórych trackach jestem ja szybszy, więc wydaje mi się, że jesteśmy naprawdę ciekawymi rywalami. Tutaj jestem normalnie w systemie DRS, na spokojnie jadę sobie za nim, oszczędzam opony, oszczędzam moją baterię. No i zobaczycie zaraz, co się stanie, czyli brudne powietrze, którego wszyscy tak nie cierpią. Zarzuciło raz, dwa, trzy i Mercedes poszedł w bandy. Dokładnie, na szczęście niczego nie rozwaliłem.
To jest.
Tutaj na Discordzie zacząłem mówić do wuj, że wyspinowałem, na szczęście się nie rozwaliłem i wyjadę dosłownie przed chłopakami.
To. Wypadek? Tak. Ale dobra.
Miałem tu mega gorące opony, więc starałem się nie wypaść z toru jeszcze raz.
No, bo ja też wypadałem.
I przez ten czas Grimon z wują Oraz z innymi dwoma graczami zdążyli mnie dogonić.
Padły w zasadzie. Teraz walczysz, Żeby pina jakiegoś nie wywalić. Tutaj naprawdę.
Grimon w tym momencie już jest w moim systemie DRS, a zostały tylko i wyłącznie dwa kółka, więc wiedziałem, że jestem w tym momencie naprawdę nieciekawej sytuacji. Byłem też pewny, że mam też wyższe tempo od chłopaków za mną, no ale jednak wiadomo, ciężka sytuacja.
Kurde i będzie. On będzie miał DRS. Ja pierdzielę.
Problem też był taki, że wuja właśnie specjalnie przygotowywał sobie atak na Grimona, no i przeze mnie dostał DRS.
Trudno, trudno.
Tutaj Grimon mnie wyprzedza, nie byłem w stanie zrobić praktycznie tutaj nic, wiedziałem, że jeszcze jedno kółko zostało, także utrzymałem się za Grimonem w DRS-ie przez kolejne jedno kółko i chciałem przygotować ten atak na ostatnie kółko.
Tak. O, nie pyknął ten. Tak, bo... Tak.
Grimon jechał kolejny raz swoim tempem, swój wyścig, bez kar, bez uszkodzeń, bez żadnych głupstw, no i w tym momencie już byłby na podium oraz także kolejny raz zdobywa wysokie punkty.
O, dobra. Kurde. Nie będę miał DRS raczej za wami.
Także oglądajmy.
Chociaż?
Grimon na trzecim miejscu, ja na czwartym, wuja na piątym. Naprawdę dobry wyścig w jego wykonaniu. Gdyby nie to, że popełniłem błąd, byłby wuja raczej na miejscu czwartym, więc naprawdę bardzo dobry wyścig w jego wykonaniu. No ale mieliśmy oboje pecha, on w kwalifikacjach, ja w wyścigu, także musimy w Austrii w kolejnych wyścigach się odkuć.
64 na lewej. Ja pierdzielę.
Także jedziemy. Zakręt, którego już nie cierpiałem, jechałem już w tym <laughs> zakręcie naprawdę bardzo ostrożnie, odpuściłem nawet lekko gaz. Właśnie tak, że widzicie tutaj, żeby nie wyspinować, żeby nic się nie stało. Wiedziałem, że jestem w stanie Grimona wyprzedzić raczej na 100%, nie wiedziałem, ile ma raczej ma baterii, ale byłem pewny, że mam dużo więcej baterii od niego, gdyż on musiał walczyć z wują oraz z kierowcą Alfa Romeo, z Bozikiem.
Łyknie mnie.
Także przygotowałem mój atak, wyjście miałem perfekcyjne, odpaliłem DRS, odpaliłem ERS, no i poleciałem. Grimon tutaj defował, ale niestety nie mógł tu praktycznie zrobić nic.
Dobra, palec wszystko co mam.
Miałem dużo wyższe tempo, miałem świeższe opony. Ja się ustawiłem tutaj defensywnie, zahamowałem ogólnie troszeczkę za wcześnie, Grimon opóźnił dobrze hamowanie, no i na wyjściu miał on DRS, no ale miałem dużo baterii, więc wiedziałem, że mogę defować.
O fuck. Nie, jeszcze nie przesadziłem trochę z tą obroną. <laughs> Dobra. To jest walka w końcu.
Bardzo agresywnie poszłem w pierwszy ten kolejny zakręt. Grimon na zewnątrz, dałem wystarczająco miejsca. Grimon odpuścił, wiedział już chyba, wydaje mi się, w tym moment, że już nic nie może zrobić. Nie ma tutaj niestety szans mi wyprzedzić, gdyż no miałem świeższe opony, więcej baterii. Także dobra walka z jego strony, dobre zachowanie. Tak jak mówię, Grimon jest bardzo dobrym kierowcą, dobrze dba o opony, dobrze jeździ, nie jest agresywnym kierowcą, nie rozwala bolidów, nie chce kar, woli dowieść punkty do samego końca i nawet widzicie, na 2,5 sekundy odjechał wuj, ponieważ wuja musiał walczyć właśnie z Bozikiem z Alfa Romeo, który też pojechał naprawdę dobry wyścig.
Nie ma opcji, nie mam DRS-u. Muszę się bronić przed tym kąsikiem. Myślę, że raczej się uda. Top 5 raczej, tylko nic nie zjebać teraz. Masz podium, nice.
Także ostatnie kółko i tak kończy się mój pierwszy wyścig w historii w lidze.
No, no. Kurde, bo z ostatniej pozycji. No, byłem na ostatniej pozycji. Szkoda skrzydło.
Nigdy jeszcze nie jeździłem w żadnych wyścigach ligowych, w żadnej grze.
Dobra, dobry wyścig.
Zint wygrywa, drugi czajnik, ja jestem trzeci.
Dobra, dobry wyścig.
Zaraz zobaczycie synchro. Przez ten błąd ze Steamem wrzuciło mnie na miejsce piąte.
Jak na ostatnią pozycję to...
Oczywiście potem miałem normalnie podium. Także wydaje mi się, że był to dość ciekawy wyścig.
Ta, bez kitu. Dobra, nie ma źle, nie ma źle.
Było dużo problemów, dużo pecha dla mnie i dla wuji, ale nic się nie stało.
Nie. Czwarte miejsce. Czemu spadłeś?
Tutaj widzicie, wuja był zdziwiony, dlaczego ma czwarte miejsce, ale potem wszystko się zamieniło na z powrotem na
Czemu spadłeś? No nie wiem, o co chodzi.
normalne miejsca, także wydaje mi się, że był to dość ciekawy odcinek, dość ciekawy wyścig, na pewno bardzo stresujący.
No nie, bo się odwołać chyba. Albo nie wiem.
W sobotę Austria 19:45, zapraszam Was na streama naszego założyciela, na Twitcha, macie link w opisie, jeszcze raz do mojego Steama oraz do Twitcha.
Myślisz, bo jakieś dane są. No tak, tak, tak. No trzeci. Trzeci jesteś.
Nie zapominajcie zlajkować filmik, zasubskrybować i widzimy się w sobotę, także siema.
Oła. Palce.